Cześć, witaj. Jest ze mną Marek.
Cześć.
Za moment zobaczysz jego inspirującą historię. Marek prowadzi biznes od osiemnastu lat. Zrzucił szesnaście kilogramów i zachęcam Cię do tego, żeby zostać do końca, bo na końcu filmu zobaczysz, jak zmieniło się ciało Marka.
Siedząc sobie w biurze i wypełniając do, dokumenty, e, pomyślałem sobie, że czas się w końcu ruszyć. I to, że zacząłem sobie troszeczkę lepiej jeść, to nie znaczy, że jeszcze osiągnę swój, swój, swój cel. Więc e, poszukałem w wyszukiwarce trenera personalnego w Bydgoszczy. E, chciałem trafić do profesjonalisty, e, ale nie takiego, który ze mnie zrobił jakąś pakiera albo nie wiadomo jaką wi- wielką postać, tylko chciałem o, o, osiągnąć coś więcej, bo tak naprawdę chciałem to zrobić dla zdrowia i samego siebie. W związku z tym znalazłem stronę Arka, która wyglądała profesjonalnie i wszystkie treści, które tam zawarte były, skłoniły mnie do tego, żeby się z nim sko- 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 skontaktować. Największą moją wątpliwością było to, czy tak naprawdę dam sobie z tym radę. Sło, ło, ło, słomiany zapał, który zawsze miałem, no na krótko wystarczał mi w osiągnięciu celu. Ale po rozmowie z Arkiem nabrałem troszeczkę wiary w to, że jednak tym razem mi się uda. Tak jak mówię, myślałem o tym czasie. Arek mi też powtarzał, że na wszystko potrzeba trochę więcej czasu, gdzie ja jestem taki, że albo chcę teraz, albo wcale. W związku z tym największą moją wątpliwością to był ten czas. Wątpliwości rozwiały się przez profesjonalne podejście, przede wszystkim przez rozmowę, zdrowe podejście no do tego, jak to wszystko ma wy- wyglądać. Nie tak, że to miało być wszystko e, na, na sztorc, że to musiało być e, zawsze idealnie, ale też e, tak, że mogłem na chwileczkę pomyśleć o sobie, o innych i o swoim życiu, o swojej pracy. Przede wszystkim prowadząc firmę zawsze mamy jakąś słabość e, i zwo-, zwo-, zwątpienie. E, Arek dał mi dużo motywacji e, w tym, że jednak dam radę i e, upór i dążenie no do celu zawsze w dłuższym czasie przynosi wymierny skutek.
Od siedemnastu lat próbowałem coś z sobą zrobić. E, codziennie walczyłem ze sobą i wpadałem w tak zwaną e, depresję, taką, że zaczynałem sobie lepiej jeść rano, e, później mówiłem, że tak będzie cały dzień, jutro i tak dalej. E, wieczorem zajadałem się czymś słodkim e, i powiedziałem sobie, dobra, zaczynam od ju- jutra. Tak trwało wie, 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 wiele lat. Niemniej jednak e, zainspirowała mnie też moja córka, z którą udałem się do profesjonalnego die- dietetyka i w związku z tym naprawdę coś chciałem ze sobą zmie- zmienić. Przede wszystkim chciałem zgubić zbędne ki- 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 kilogramy i w końcu zmienić swoją odzież na co najmniej jeden albo dwa rozmiary mniejsze. Po pół roku lepszego je- jedzenia i ćwi- ćwiczeń i spotkań z Arkiem, myślę, że osiągnąłem dosyć dużo, ponieważ zgubiłem szesnaście ki-, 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 kilogramów wagi, ale przede wszystkim lepiej się czuję, mam większą motywację, większą pewność siebie, co jest bardzo ważne. Mogę spokojnie wejść na czwarte piętro. Wcześniej biegałem pięćset metrów i musiałem sobie zrobić pauzę. Dzisiaj przebiegam ponad pięć ki-, ki-, kilometrów i mogę sobie spokojnie biec dalej. Wymieniłem odzież, co też było dla, dla mnie wa-, bardzo, bardzo ważne i po prostu jestem szczęśliwy i zarażam tym innych. Przede wszystkim polecam racjonalne odżywianie i profesjonalny trening. Aktywność fi-, fizyczna jest niezmiernie ważna. Jeżeli ktoś chce coś z sobą zrobić, czy to ze względu na pro, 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 problemy z kondycją, z wytrzymałością, czy z odpornością nawet, samo jedzenie przy chęci zgubienia na, nawet kilku ki-, kilogramów niewiele nam daje. Aktywność fizyczna poprawia naszą wydolność, naszą psychikę, co też motywuje no, do da-, da-, dalszego dzia-, dzia-, działania. Zdecydowanie polecam profesjonalnego e, trenera personalnego. Każdy wy-, wy-, wybiera, którego chce tak naprawdę, ale najważniejsze jest dla nas zdrowie. Jak będzie w zdrowym duchu, w zdrowym ciele, zdrowy duch.
When my nervous system has healed, I stabilize myself and lower this tattered shield. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. Bring back the love again. Bring The love again. Bring back the love again. A bit of time could shed some light. They said more words could never rectify a life. But don't pretend that you saw my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 Breathe in, breathe out, you won't ever fall through. And breathe in, breathe out, you won't ever be misconstrued. So breathe in.